No, to gitara, siema. Siemano kolano. No. To ten dzisiaj odcinek. Staraj się nie zaśpiewać wyzwanie, challange. I ten. No. I przygotowałem parę piosenek. Na przykład widzicie teraz, nie, na załączonym obrazku. Tutaj bardzo fajna piosenka, tak, nie? Młodzieżowa, tak, wiesz, nie? Edukacyjna, przyrodnicza, biologiczna, tak, tak, właśnie. No, także to ten. Możemy zacząć ten odcinek. Staraj się nie zaśpiewać wyzwanie, znaczy challange. No. To tak, dobra, no to zaczynamy. Tylko mówię, trudno takie wyzwania, bo to ciężko się, no wstrzymuje, jak jest ulubiona, bardzo ulubiona piosenka, czyli ta tutaj na załączonym obrazku, co widać, ulubiona piosenka, to trudno się powstrzymać od śpiewania, tak, no. No właśnie, no. No dobra, no to zaczynamy. No. No. Trochę gibam się, bo bicik, wiecie, dobry, nie? Szósty dzień tygodnia. O. No. Dobra, to przegrałem, koniec odcinku. No. Siemano. Kolano!